I bicie ludzi, i zabijanie. Monotonnie to samo. Właściwie ja nie widziałem, żeby ktoś bronił kogoś albo ktoś komuś pomagał, bo nie można było i nie było kiedy. Albo pracowaliśmy, albo zabijali nas i każdy się bał wszystkiego. Mam taką historię. I to też, ja mam w życiu parę wypadków takich trochę niezrozumiałych. Był taki kapo niemiecki, strasznie elegancki. Świetnie ubrany, na to nie tylko na plecach miał wycięto tak, <laughs> taki kawał materiału i było napisane, że jego numer i tak dalej. Ale poza tym był bardzo elegancki. Zawsze miał eleganckie, dostarczali mu Niemcy, prawda, eleganckie jakieś płaszcz, zawsze jakieś berety bardzo ładne i pełno białych rękawiczek po kieszeniach. On był kapo pracy, nazywał się Paul. On miał bardzo nieprzyjemny zwyczaj. On zawsze chodził w tych białych rękawiczkach. Jak mu się jakaś twarz nie podobała, to podchodził do ciebie i ci wkładał dwa palce w nos i wykręcał i ci łamał nos i wszystko tak. I potem się ironicznie uśmiechał, zdejmował rękawiczki, wyrzucał tę zakrwawioną i wkładał nową rękawiczkę białą i odchodził. Podobno to był aktor. Podobno to był aktor berliński, bardzo znany, który za jakieś zboczenia, coś takiego, a może homoseksual, a może jakieś zboczenia, tego nie pamiętam dobrze, dostał się do obozu koncentracyjnego, no ale był na stanowisku tam. I któregoś dnia natknąłem się na Pola. On się tak patrzy na mnie, tak ta biała rękawiczka i podchodzi do mnie, wkłada rękę do kieszeni i dał mi dwa zęby czosnku i poszedł. A ty wiesz, co to był czosnek? To była fortuna, bo to witaminy. Nigdy więcej nie podszedł do mnie. A dlaczego on to zrobił ze mną? Nie wykręcił mi nosa, nie pobił mnie, nic mi nie zrobił, dał mi czosnek i poszedł. I nigdy przedtem mnie nie widział.
Są rzeczy, <laughs> ja nie mogę wytłumaczyć sobie. I straszny typ. Nic mi nie zrobił. W ogóle przeżyłem, jak widzisz.